Czy pracodawca jest zobowiązany prowadzić ewidencję czasu pracy? Tak. Dlaczego? Ponieważ ewidencja czasu pracy jest bardzo ważnym dokumentem, na podstawie którego naliczane jest wynagrodzenie. Ewidencja czasu pracy jest to dokument, gdzie rejestrowany jest czas pracy faktycznie przepracowany. Rejestrujemy wszystkie nieobecności usprawiedliwione, na podstawie których wiadomo będzie, na jaką wysokość wynagrodzenia należy naliczyć pracownikowi. Też oczywiście po wejściu nowelizacji przepisów rozporządzenia dotyczącego prowadzenia dokumentacji pracowniczej, proszę zobaczyć, tam została wyodrębniona ewidencja czasu pracy. Oczywiście ustawodawca nie narzuca, w jakiej formie ma być prowadzona ta ewidencja czasu pracy, czy to ma być forma miesięczna, czy to ma być forma miesięczna, czy forma roczna. Natomiast też można prowadzić taką ewidencję czasu pracy w formie, tak jak ja to nazywam, dwutorowej, trochę elektronicznie, czyli rejestrując ten czas pracy w naszych systemach kadrowych, a dokumentacja, która powinna być przechowywana pod ewidencją czasu pracy, będzie przechowywana w odrębnym na przykład segregatorze. Oczywiście to, jak Państwo będziecie chcieli prowadzić tą ewidencję, to zależy tylko i wyłącznie od organizacji Państwa w zakładzie pracy. Natomiast sama ewidencja czasu pracy powinna zawierać godziny rozpoczęcia i zakończenia pracy, również godziny rozpoczęcia i zakończenia pracy w godzinach nadliczbowych, w porze nocnej, jak również powinno znajdować się tam zapisy dotyczące, w którym momencie i jakie dni oddajemy w przypadku pracy w szóstym dniu tygodnia. Czy to jest na wniosek pracownika, czy to jest bez wniosku pracownika. Również też udzielanie urlopu okolicznościowego, opieki nad dzieckiem. Także proszę zobaczyć, ta ewidencja czasu pracy jest takim bardzo dokładnym odzwierciedleniem faktycznego czasu pracy naszego pracownika. Tam jesteśmy nawet zobowiązani wskazywać, jeżeli pracownica wnioskuje o udzielenie przerw w związku z karmieniem dziecka piersią, to też rejestrujemy ten czas pracy faktycznie przepracowany, tak? Również jeżeli pracownik korzysta z wyjść prywatnych, tak? Czyli wyjść tutaj otrzymuje zgodę na wyjście prywatne, no to w tym momencie też pomniejszamy ten wymiar czasu pracy i też powinniśmy dokładnie tutaj wskazać, jakie to są godziny i kiedy te godziny zostaną odpracowane, bo w przypadku nieodpracowania tych godzin do końca okresu rozliczeniowego pracodawca ma prawo obniżyć to wynagrodzenie. Dlaczego? Ponieważ wynagrodzenie jest wypłacane za czas pracy faktycznie przepracowany. No oczywiście są wyjątki, kiedy nie świadczymy pracy, a wynagrodzenie otrzymamy, ale to są urlopy, zwolnienia lekarskie. W przypadku wyjść prywatnych, no oczywiście tego wynagrodzenia Nie nabywamy prawa do tego wynagrodzenia. Czyli ewidencja jest bardzo ważnym dokumentem, ponieważ na jej podstawie ewidencjonowania godzin naliczamy wynagrodzenie pracownikowi.